Siemano załoga, hashtag Gang Sebola. Zobaczcie, już jednego łóżka nie ma. Tu było moje łóżko, na którym kilkanaście lat spałem. Do wywalenia jeszcze czeka ta kanapa. Ale to na spokojnie w tygodniu, bo teraz weekend jest cały dla mnie. Tam w niedzielę będę zajęty tak do około szesnastej, bo przyjeżdża do mnie mój hype man Arturos i nagrywamy bardzo ważny filmik informacyjny dla was. Mniej więcej już o tym wiecie, ale teraz będzie ze szczegółami, bo jest pewne info, które musimy ogłosić. Także patrzcie, jednego łóżka już nie ma. Tak jak mówiłem, do końca miesiąca jesteśmy w tym kultowym mieszkaniu. I co? Dzisiaj w sobotę i w niedzielę, ale bardziej dziś, bardziej dzisiaj, w sobotę. Wykorzystam ten dzień na różne transmisje. Postaram się wam zrobić gotowanie na live, chyba że chcecie, żebym y, odcinek nagrał, ale nie wiem, czy nie lepiej na live. Już tak pożegnalny to może być live w tej kultowej kuchni. No chyba że chcecie, żebym nagrał z gotowania odcinek. Mam pomysł na fajne takie rolatki. Jeden pomysł to jest taki y, znany, ale na drugi to wpadłem ja. Może być taki trochę dziwny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Co jeszcze? Y, może zrobiłbym jutro, nie wiem, koncert rapowy, jeżeli by się udało w tym mieszkaniu, taki pożegnalny. Dawno nie było, a ja, ja odeszłem od tych koncertów na YouTubie. No tam wiadomo, lepiej zrobić prawdziwy w klubie. No ale tutaj taki pożegnalny mógłbym zrobić. Może jeszcze będę na takim jednym kanale, gdzie zawsze robiłem wam koncerty. Kto wie, to wie, jaki to kanał. A jak ktoś nie wie, no to niech szuka, może znajdzie. No i co? No i te gotowanie może bym właśnie zrobił jutro. Także no, tak jak mówiłem, powoli się wyprowadzamy. Już tu worki macie, tu moja gitara jest w ogóle, o. Worki, gitara, proszę bardzo. Jest gitara. O. Proszę bardzo. Teraz nie będę grał, bo wiecie, no już jest pierwsza w nocy zaraz. Także my się powoli stąd ewakuujemy. No trzeba będzie te szafki, znaczy te szafki, ten cały regał ten wywalić, bo nam niepotrzebny. Tu macie szafkę tą, tu macie taki regał na płyty, tu macie takie, taką szafkę. Tu w ogóle jakieś takie, jakby przypalone był. Nie wiem, czy takie było. Ale to mało istotne, bo i tak to już nam niepotrzebne. Tu moje kapelusze do zabrania. Tu kultowa kuchnia.
Nie przeraźcie się, że tam jest tak dużo rzeczy. Ja spróbuję to i tak trochę ogarnąć na jutrzejsze gotowanie, bo i tak trzeba to wywalać wszystko. Nam tam nic nie jest potrzebne. Znaczy te, te oczywiście rzeczy, które dostałem od parafii G M C, czyli od, od wszystkich fanów Grubego Mielzkiego, parafia G M C, to oczywiście rzeczy pójdą do mojego mieszkania. Na razie zabiorę je ze sobą w miejsce, w którym będę mieszkał teraz, ale już potem zaniosę je do swojego mieszkania. Tak planuję na wiosnę już w swoim być, więc to też kultowy pokój, koc kultowy. Ja wiem, że ktoś tam pisał komentarze, że, że ale mi miejsce, kurde, jakaś klitka. No, dla kogoś nowego może to jest klitka. Dla, dla niektórych nowych osób może być to klitka. Ale dla ludzi, którzy mnie oglądają od kilkunastu lat, no bo kanał już ma yy, jedenaście lat, ale ja jeszcze na innym kanale zaczynałem, jeszcze wcześniej, więc ludzie, którzy mnie znają od kilkunastu lat, no to wiedzą, że to miejsce jest kultowe, to całe mieszkanie. Także idę, bo kotka wzywa, głodna oczywiście. I plakat od dwa tysiące dziewiątego roku albo dziesiątego, chyba dziewiątego. To były trzydzieste urodziny zespołu Dżem. Plakat od dwa tysiące dziewiątego wisi, nic nie było nawet, na, nawet taśmy nie były zmieniane. Zobaczcie, to, to się jeszcze trzyma, tyle lat. I tamte też, tak jak wam pokazywałem, zaraz wam pokażę. Tu też dwa plakaty nad moim łóżkiem. Jedne z moich ulubionych dwóch kapel, Green Day i Metallica, proszę bardzo. To nic nie było zmieniane, zobaczcie, to się ledwo już trzyma, patrzcie, coś wam pokażę. Ale się trzyma. Kotka zaraz dostaniesz, co taka głodna jesteś. Dobra, także pozdrawiam was i co? Widzimy się dzisiaj na różnych transmisjach. Śledźcie mnie, szukajcie mnie, a znajdziecie. Będę, po prostu będę dzisiaj działał, jeżeli chodzi o transmisję. W ogóle słyszałem, że jest nowy Dragon Ball, Daima. Ale słyszałem opinie takie, no zobaczymy, zobaczymy. Także zobaczymy, bo to na Netflixie jest, a ja Netflixa nie mam. Ogólnie mało co oglądam. I telewizji nie oglądam i ten. Dobra, także pozdro, do zobaczenia na dzisiejszych transmisjach. Yo! I dajcie właśnie znać, czy chcecie, żebym nagrał transmisję, znaczy zrobił transmisję z gotowania, czy może nagrał odcinek i czy koncert rapowy na przykład zrobić. Zobaczę, jak, jak mi się uda, bo nie wiadomo, jak tu będzie, bo to w mieszkaniu to wiecie, jak to jest. Nie ma takiej energii, ale jeżeli będzie wszystko git, to mógłbym zrobić i koncert rapowy. Także pozdro.